W jaki sposób sprawdzić bezpieczniki w samochodzie? Bezpieczniki w samochodzie najlepiej jest sprawdzać przy pomocy takiej to kontrolki. Ta kontrolka na jednym końcu posiada krokodylek, który przypinamy do karoserii, natomiast na drugiej, na drugim końcu kontrolki jest sonda, którą dotykamy do punktów kontrolnych na bezpieczniku. Przystępujemy do sprawdzania bezpieczników w samochodzie. Podpinamy krokodylkiem kontrolkę do karoserii, a następnie końcem kontrolki, czyli sondą, będziemy dotykać do punktów kontrolnych na bezpieczniku. Dotykamy z jednej strony do punktu kontrolnego na bezpieczniku. Zapala nam się żaróweczka w kontrolce, czyli dopływa prąd. Teraz sprawdzamy, czy prąd przechodzi przez bezpiecznik. Jeżeli bezpiecznik jest dobry, prąd przechodzi przez bezpiecznik do urządzenia, które zostaje zabezpieczane przez ten bezpiecznik, przez ten bezpiecznik. Sprawdzamy z drugiej strony bezpiecznika na punkcie kontrolnym i żaróweczka w kontrolce nam się świeci. Oznacza to bezpiecznik, że bezpiecznik jest dobry. Następny sprawdzamy bezpiecznik i też prąd przechodzi przez bezpiecznik, oznacza to, że bezpiecznik jest dobry.